No dobra, to
Na mostku.
Kiedy?
Kronika świątecznej wichury.
Odkąd tu mieszkam w Zakopanem, 50 lat mam, ale nie pamiętam takiej wichury.
Pożar rodzinnego domu dziecka w Zakopanem.
Jesteśmy turysty. No, chcieliśmy jechać do Sztyrbskiego Plesa, ale nie można teraz.
Huk usłyszeliśmy tak gdzieś godzina 3 nad ranem. To po prostu drzewo się złamało i walnęło w dom. To było pierwsze drzewo. Potem po godzinie czasu następne drzewo, też w tym samym kierunku. No i potem gdzieś godzina, ja wiem, 5, też na sąsiadki taras spadł. No i potem tutaj automatycznie już zaczęło walić w Olimpie drzewa. Także jedno po drugim zaczęło już, kurde, walić. Strażacy powiedzieli tak, że przyjechali i powiedzieli tak, że nie są w stanie nawet usunąć ani jednego drzewa, bo po prostu jest tak niesamowity silny wiatr, że nie dadzą rady, bo co z tego, jak będą odcinać czy coś, to może jest na nich zagrożenie być i spaść jakieś drzewo.
Poranek był bardzo ciężki, bo w sumie i bez światła, i z takim wiatrem, że ciężko było wytrzymać. Już wszystko, nawet wszystko nam bojler na balkonie przesunęło, to musiało dość dobrze wiać.
No stało się to o godzinie zaraz po 8 rano chyba. I to jest nie, teraz to jest to pierwsze drzewo, które się zwaliło, bo z tamtej strony się zwaliło o wiele potężniejsze. Na szczęście poszło skosem i zachyciło ino narożnej krokiewki tym wierchowcem. No to dzielni strażacy ze Stasikówki, no, już go poszli na kawałki, chwała Bogu. A ten w tej chwili jest, no, na razie się nic nie dzieje, ale są tam następne, które już pod nimi ziemia chodzi. One mają płytki system korzeniowy i jeżeli się tamte zwalą, no to już wtedy narobią na pewno większej szkody.
Przyznam szczerze, że troszkę mnie turyści zaskakują, dlatego że w radio zapowiadane są te potężne huragany i prośba do mieszkańców, żeby nie wychodzili, jeśli nie muszą. No jeżeli ktoś przyjechał odpocząć, to jest prośba, niech odpoczywa w tym momencie w domu, a nie wychodzi na ulicę. Ja przed chwilą zwracałem uwagę, bo idą z dziećmi do parku na przykład. No tam, gdzie drzewa rosną, gdzie jest naprawdę niebezpiecznie, ale no niestety niekoniecznie tego słuchają.
Nie boicie się tak spacerować dzisiaj?
Nie boimy się, a czemu mamy się bać? Po Krupówkach chociaż trochę.
Co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Ale były ostrzeżenia w mediach, żeby nie wychodzić.
Były, to jest ryzyko. Ludzie z natury są bardzo, bardzo lubią ryzyko.
Tutaj część mieszkańców musiało uciekać z racji tego, że mają małe dzieci, no wszystko zaczęło tutaj rozpadać się jakby na kawałki, no i zaczęliśmy zabezpieczać to po prostu wczoraj przez cały dzień, tak i do późnych godzin wieczornych, no tak jak widać, no nie było prądu w tym momencie też chyba na tą obecną chwilę nie ma jeszcze. No ale na razie zabezpieczamy, no bo pogoda nam się załamuje, żeby nie zalało tych mieszkań.
Ja żyję 60 lat w Kościelisku i nie pamiętam, żeby taki halny kiedykolwiek przeszedł przez naszą miejscowość. Największe szkody to są oczywiście w drzewostanie. To są tysiące drzew połamanych i na terenie Tatrzańskiego Parku, i na terenie całej gminy. Jest uszkodzonych około 10 budynków, są pozrywane dachy. No ale dzisiaj już przystąpiliśmy do naprawy tych dachów i tu wielkie dzięki dla naszych ochotników, strażaków z całego powiatu. Problem jest dalej z prądem. To jest bardzo ważny dla nas czas, no bo turyści bardzo się denerwują, no bo wyciągi nie chodzą, no bo nie ma prądu, nie ma wody, nie ma no, tych podstawowych potrzeb zabezpieczonych nie mają, no i wyjeżdżają nam. Jeżeli chodzi o rekompensaty finansowe, to mamy już kontakt z ubezpieczycielami. Jutro najprawdopodobniej już pierwsze komisje pójdą. No a jeżeli ktoś nie ma ubezpieczenia, no to pomoc społeczna oczywiście u nas w gminie. Nie powiem, że jest przygotowana finansowo, ale będziemy się starali o zwrot kosztów u wojewody.
Głównie działania nasze polegały na udrażnianiu dróg, na zabezpieczaniu uszkodzonych budynków, na usuwaniu drzew z tych budynków, na usuwaniu drzew ze zniszczonych samochodów. No bilans na chwilę obecną jest taki, że mamy na chwilę obecną 230 zdarzeń już obsłużonych. W kolejce czeka około 30 zdarzeń, które po prostu będziemy dalej tutaj działać, głównie na terenie miejscowości Kościelisko, ale przede wszystkim na terenie miasta Zakopanego.
Zakopane jest no, przede wszystkim nie widać tego odciętego charakteru. Jest całe Jeżeli chodzi o wizualizację, no zrujnowane, taka jest prawda, ale myślę, że potrzebujemy z 2 dni, żeby doprowadzić do ładu, wysprzątać całe miasto, odtworzyć choinki, dekoracje. No i więcej czasu zabierze oczywiście przywrócenie do użytkowania dachy, przede wszystkim te na szkole jednej, tam całe okno wypadło w hotelarzu, jak również no, mieszkańcy mają duży kłopot z tymi dachami zerwanymi.
Wielu mieszkańców, z tego co się teraz zorientowaliśmy, ma nieubezpieczone domy. Czy oni mogą liczyć na jakąś pomoc?
Mogą liczyć na pomoc ze strony miasta. Ja mam zabezpieczony w budżecie cały czas ten taki fundusz kryzysowy. Część wydatkowałem w zeszłym tygodniu dla tych pogorzelców, którzy no, utracili dach na Bachleckim Wierchu. Mam pieniądze nadal i mogę tutaj wspomagać takie działania. Muszą się zgłosić do Urzędu Miasta, wypełnić stosowny drobny druczek i pieniądze uruchamiamy zaraz na potrzeby tych mieszkańców.
Otrzymaliśmy zgłoszenie o godzinie 23:34. Pierwsze zastępy, które dojechały na miejsce zdarzenia, no miały niestety problem z dojazdem do palącego się budynku. W momencie przyjazdu pierwszych zastępów na miejsce zdarzenia wszystkie osoby ewakuowały się z tego budynku. Był to budynek rodzinnego domu dziecka. Było 9 dzieci, troje opiekunów. Na chwilę obecną ten budynek nie nadaje się do zamieszkania. Wstępnie ustaliliśmy tutaj, że przyczyną było zwarcie w instalacji elektrycznej.
Wybiegłam, ale był taki dym, że nie było nic widać, nie? Nawet nie wiadomo było, który dom. No i okazało się, że to sąsiadów. No i dopiero co wyremontowali ten dom. No straszna tragedia, dzieci wystraszone.
To się zaczęło palić tak delikatnie od tego, ale te dojazdy, to wszystko, to zanim to doszło, tutaj straż dojedzie, to wszystko, no. Te zakręty, to wszystko straż wiedziała o tym i to nikt nie robi nic w tym kierunku, żeby to zrobić tak, dojazdy, wszystko bezpiecznie było. Tylko tak, zostawiają nas. I kiedyś to musiało dojść do tego.
Ja nawet nie znam tam sprawy własności tej drogi, jak ona wygląda, musiałbym sprawdzić. Ludzie tam dojeżdżają codziennie do swoich domostw i nie miałem z tamtej strony żadnych uwag, jeśli chodzi o zimę. Żadnych. A kolejność odśnieżania jest czwarta. Ja zobaczę, jaki stan techniczny tej drogi jest faktycznie na bieżąco. Wiadomo, że jest to położenie bardzo trudne, jeśli chodzi o warunki, bo jest konfiguracja terenu bardzo stroma jest. Wiem, że tam musieli użyć Tesco bodajże było wcześniej, które posypywało Drogę, żeby można było tam dojechać. No, różne sytuacje są, w różnych miejscach są pożary.
Państwo Filarowie wraz z dziećmi spędzili święta u rodziny. Na razie nie chcą skorzystać z lokali zastępczych, jakie oferują znajomi i starosta. Zaraz po świętach chcą szybko zabrać się do odbudowy domu. Miejmy nadzieję, że będzie im sprzyjać pogoda i ludzka dobra wola.